Witam. Pokażę teraz, jak otrzymać codziennie darmowe Litecoiny z tej strony. Oczywiście jej nie polecam, bo to jest niezły przekręt, ale wypłacać można. Oczywiście podajemy adres portfela, akceptujemy. No i jak widać, po zarejestrowaniu się i dodaniu adresu e-mail, oczywiście nikomu nie radzę podawać własnego, tylko trzeba stworzyć nowy adres. Ale uważam, że nikt nie powinien podawać adresu, który używa. Tylko nowy trzeba wygenerować. I ja oczywiście już dzisiaj wypłaciłem sobie. Dzisiaj jest piąty. Tak. O, jeszcze nie wypłaciłem. Tak. No to wypłacimy sobie. A, już dzisiejszy limit jest wyczerpany, czyli wypłaciłem, a oni mają starą datę. To jest piąty, 18. A, jeszcze muszę poczekać po prostu jakiś czas. Dlaczego się tutaj nie opłaca? Bo to zmniejszyli po 0,25, a kwestia jest taka, że żeby wypłacić raz dziennie, akurat przy tym można 3 wypłaty zrobić, a już pokazuję, jak to jest. Maksymalna wypłata to jest tyle razy 3 razy dziennie, żeby to się zwróciło razy 100 dni, no to 0,5 zarobimy po 100 dniach. A te strony znikają bardzo szybko, więc ile można, można wypłacać, wypłacają i ich robić. Ile się da. Nikomu nie radzę wpłacać. No i to by było na tyle.